W wydarzeniach 24 najwyższa pora sprawdzić pogodę na dziś. Karolina Filipkowska z nami. Dzień dobry. No jeszcze ciemno, ale nie jest aż tak zimno. Na razie kożuchy na szczęście możemy jeszcze trochę podtrzymać w szafie. A dzisiaj co, deszcz?
Deszcz w całym kraju, bez wyjątku, bądź mrzawka, front atmosferyczny nad Polską, no i jak chmury frontu, no to oczywiście musimy dzisiaj mieć ze sobą parasole, przydadzą nam się albo właśnie te parasole, albo kurtki przeciwdeszczowe. I tutaj sprawiedliwie, bez wyjątku w całym kraju właśnie taka pogoda dziś. Jeżeli chodzi o pozytywne informacje pogodowe, bo takie też są, to weekend ma nas przyjemnie zaskoczyć. Na zachodzie rozpogodzi się w sobotę, a w niedzielę jest większa szansa i to praktycznie w całym kraju na to, że pojawią się promienie słoneczne. Na Podkarpaciu tylko więcej chmury i opady deszczu. Zobaczmy mapę i zobaczmy, co tutaj dla nas dziś szykuje pogoda. Front atmosferyczny głównie będzie utrzymywać się nad północną częścią Polski, no ale te chmury będą gościć praktycznie wszędzie, te deszczowe chmury. To też nie tylko w Warszawie będą występować opady, w Berlinie także popada do 14 stopni, 1 stopień więcej w Wiedniu i także deszczowo. Moskwa, Mińsk z opadami deszczu temperaturą 10-11 stopni. W Kijowie zachmurzenie całkowite, ale padać nie powinno do 12. Chłodniej w stolicach Skandynawii, tam 8-9 stopni, Paryż do 18, 27 to Lizbona, tu zdecydowanie najcieplej. W Polsce w tym momencie dominuje zachmurzenie duże, miejscami całkowite i lokalnie z tych chmur wytrącają się opady mrzawki bądź też deszczu. Temperatura niska w Zakopanem 5 stopni, na krańcach wschodnich około 9 stopni. Tu nadal nie przekraczamy granicy 10. Kielce czy Kraków z temperaturą do 8, poza tym maksymalnie 10, 11 czy 13 stopni, tyle w Kołobrzegu. W trakcie dnia temperatura ta maksymalna już praktycznie się nie zmieni. To, na co możemy dziś liczyć, to 12-13 stopni w Zakopanem. Temperatura za to wzrośnie dwukrotnie do maksymalnie 10. No i praktycznie w całej Polsce w prognozach mamy opady deszczu bądź mrzawki. Przygotujmy się na taką pogodę. Parasole na pewno będą potrzebne. Na barometrach w Warszawie 1004 hektopaskale. Warunki drogowe trudne w całej Polsce, bez wyjątku drogi będą śliskie, a widzialność będzie ograniczona, należy zachować szczególną ostrożność. Warunki biometeo przy szarej, deszczowej pogodzie niekorzystne w całym kraju, bez wyjątku. Tutaj także sprawiedliwie, a temperatura odczuwalna niższa niż ta na termometrach. W większej części Polski to odczucie temperatury poniżej 10 stopni, w centrum do tych wspomnianych maksymalnie 10 stopni. Sprawdzamy raport smogowy. No, Włocławek, Warszawa, Opole, Częstochowa. Tu mogłoby być lepiej. Do zobaczenia.